Jako weteran Armii Krajowej i Powstania Warszawskiego, ostatni żyjący żołnierz legendarnego batalionu Zośka, mam doskonałą okazję i wielki zaszczyt poprzeć obywatelską kandydaturę pana doktora Karola Nawrockiego, kandydaturę prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, zasłużonego i wybitnego patrioty, a poza tym optymisty i jeszcze stosunkowo młodego, wysportowanego. Życzę panu wygrania wyborów, tudzież owocnej prezydentury, ufając w to, że potrafi pan działać tak, żeby Polska była Polską.